Wyobraź sobie kometę, lecącą z prędkością ponad dwieście tysięcy kilometrów na godzinę i pędzącą prosto na Słońce. Czy może zniszczyć naszą gwiazdę? Wywołać wybuch? A może zatrzymać fuzję jądrową? W rzeczywistości takie zderzenia się zdarzają. Nazywamy je kometami nurkującymi w Słońce i NASA zarejestrowała ich setki. Ale większość z nich po prostu wyparowuje, zanim dotknie powierzchni. Dlaczego? Bo temperatura korony słonecznej sięga milionów stopni Celsjusza. Zanim kometa doleci do powierzchni, dosłownie znika w plazmie. Ale jeśli kometa byłaby ogromna, miała dziesiątki kilometrów średnicy i odpowiedni skład, mogłaby spowodować falę uderzeniową w atmosferze Słońca. Wtedy moglibyśmy zobaczyć rozbłysk słoneczny wywołany przez kometę. Czy to możliwe? Tak. Czy to groźne? Dla nas. Tylko wtedy, gdy uderzenie wywoła silną burzę geomagnetyczną.